Witam Was w kolejnym odcinku <clears throat> z serii Po dziadku. To już jest chyba czwarty odcinek. W tamtym odcinku mówiłem, że chcemy wyciąć te dwa drzewa. Czy dzisiaj weźmiemy, pewnie w środę zobaczycie filmik, jak jedziemy sprzedać i może za te pieniądze. I akurat tak wyszło. Wziąłem sobie tych pieniędzy i wyszło tak, że 1000 zł mi zostało. 1000. Zapomniałem, że muszę kupić i już tu mam 650 zł i z taką kwotą zostaniemy. Jak sobie nie zarobimy, no to będziemy takimi biedakami, że tak powiem. Ja to wyłączam. Kupiłem sobie już tą piłę motorową. Dobra, chcę to tak bardzo nisko ściąć, żeby zostało mało tego korzenia. Środek wiosny. O nie, tam jest... Akurat to gospodarstwo jest przy końcu mapki, więc ale z obcięciem tego to będzie kłopot, że tak mogę powiedzieć. Albo dzisiaj zetniemy to, a ja to drugie zetnę po odcinku, bo to będzie chwilę dużo męczenia się. No i ciągnij. No nie przywaliło, ale... Dobra, już ładujemy to na tą małą przyczepkę. Dobra, jednak wyjedźmy stąd trochę. Dobra. No, a gdzie jest to? <laughs> Gdzie to jest? A tu. Dobra, i ładujemy. Oj, chyba nie wiadomo ile to się tu na to nie zmieści, czyli to będzie trzeba jeszcze rozcinać. I tu też trzeba obciąć, bo tu praktycznie w ogóle drzewa nie ma. Dobra, i idziemy obcinać dalej.
Dobra. Kolejny kawałek. Tak, pewnie z drzewa trochę zarobimy. Co prawda może nie wiadomo jak dużo, jak na przykład za sprzedaż czegoś. O dobra, zniknęło. Ale coś czuję, że chyba się w tym odcinku nie wyrobimy. To tyle, ile zrobimy, to tyle zrobię. A jak coś nie wyjdzie, no to trudno się mówi i będę kończył poza odcinkiem. Też to tak przełożyć, żeby to jakoś wyglądało. Okej. Bierzemy się znowu dalej za wycinkę. Oczywiście trochę tego jest. Dobra, najpierw te wszystkie gałązki dookoła wyobcinam. Okej. Dobra, trochę zrobiłem cięcie i trochę pociąłem tego drewienka. Jest tego trochę. Ale no, jakoś to chyba dam radę upchać. No chyba w tym odcinku tego nie skończymy. Ja to jednak nie spodziewałem się, że tyle tego drzewa będzie, bo gdybym wiedział, że będzie mniej, to bym pewnie sobie już to pociął przed, ale bo to wyglądało na bardzo małe drzewo, a było bardzo zrośnięte, więc no małe kawałki potnę, to może się to jakoś będzie dało radę układać. Będzie więcej noszenia. Ale też niepotrzebne części poznikają. I to są coś gruby pień. Coś czuję, że trochę na tym zarobimy. W ogóle w młynie podobno niedawno nowy ciągnik kupili. I mówili, że teraz jak ktoś ma coś do sprzedania, to przyjeżdża sobie i ten ciągnik jest cudem, nie trzeba się wiadrem męczyć, więc przyjeżdża sobie, bierze sobie ten ciągnik, ładuje to, co ma ładować i jedzie.
Dobra, nie spodziewałem się, że przy takich małym kawałeczku będzie tyle roboty. Mam nadzieję, że... O, dobra, w końcu się da. Mam nadzieję, że taki content po dziadku wam się podoba. Oczywiście teraz jest wtorek, tylko ja na środę nagrywam, bo... Tak, nie, no ja na jutro nagrywam, bo jutro tak... Taki troszkę pechowy dzień, że tak powiem. Znaczy, bo nie każdy dzień należy do moich ulubionych. I dlaczego wczoraj nie było filmu? Nie miałem humoru, to będzie złe wytłumaczenie. Byłem tak zarobiony, że po prostu nie zdążyłem tego filmiku nagrać. Mimo że się wziąłem już za to, ale no wyszło jak wyszło. Dobra. Na razie o z tym pojedziemy. To zapniemy pasami. To sprzedamy. Tylko pytanie, gdzie tu jest tartak? Tak. Gdzie jest tartak? O Jezu. O tu aż trzeba. Czekaj, to ja tędy, tędy i dobra, w tą górną. Tam, gdzie dam radę dojechać, to tam dojedziemy. Dobra, a może by tą przyczepkę do auta podpiąć, by było szybciej. Spróbuję. Znaczy, bo nie, że nie chcę traktorem jechać, tylko że może jednak autem by było serio. No to zaczep. Ma. Może się uda. W ogóle na to auto też można... Da się. Da się przypiąć. Dobra, pojedziemy szybciej. Na to auto też, gdyby nam przyczepki brakło, abyśmy jakiś większy kawałek obsadzili. Wiem, że jeżdżę trochę jak pijany. To możemy tutaj na auto, tylko później by to auto trzeba myć. A pod prąd jadę, ale trudno. Teraz tam prosto.
Dobra, jedzmy. Do tartaka sprzedać stoi, pewnie pod tartakiem skończę, a resztę to już będę sobie sam zwoził. Aha, bo to tu albo tu. Teraz gdzie są wiry? Gdzie widać wiry? Zgaduję, że chyba tu jest tartak. Nie, tu jest biogazownia. Ale czekaj, zerknę i zobaczę. Tu jest biogazownia za czasu PGR-u. <laughs> A? No biogazownia za czasu PGR-u. No. No tu w ogóle można sobie kiszonkę robić. Tu sprzedawać. O, tu tartak! Nie wiem, ja tu po tym patrzę od dmuchawo. Nie no, ale serio to wygląda jak biogazownia za czasów PGR-u. Bo ja praktycznie mieszkam koło starej placówki PGR-u. Znaczy mieszkam koło starej placówki PGR-u, więc wiem, jak tu jest. Dobrze. I przychód 900 zł. Tyle udało nam się zarobić za drewno. I to będzie tyle w tym filmie. Subik, like i do zobaczenia. Pa, pa.